Cześć, z tej strony Dawid z kanału Nintendo Familly. Na początku zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście nie ominęli żadnego filmu. Zostawcie komentarz, czy seria Survivalu wam się podoba. I co? Na początku ważne. Czemu mam zerowy level? Bo zabiłem się, bo nie chciało mi się marnować jedzenia. I wolałem się zabić, żeby mieć full. I dalej. Posegregowałem sobie trochę i odzyskałem. Chciałem wam powiedzieć, zaraz zobaczycie, odzyskałem te. I czemu mam półtora staka trzciny praktycznie? Nie, to nie z mojej farmy, bo zwyczajnie w świecie byłem, pokażę wam, tylko żeby było ładnie, to najpierw pójdę spać. A dwa patyki wiadomo z czego mam. Pszenicy tyle miałem ogólnie, chyba. Ja wracając, to tam poszedłem w tamtym kierunku na wyprawę, bo chciałem mieć ogarnięte przed odcinkiem, miałem inny plan i znalazłem bardzo dużo trzciny, więc no. Tu mamy naszego farmera. Tak, tutaj nic specjalnego, ale zobaczcie, bo posegregowałem wszystko do tej skrzyni. Zobaczcie, ile ja mam bloków tego pszenicy, czy tam siana, jak to woli, 47 hejbali mam. I widzicie, tutaj wszystkie moje itemki są. Odzyskałem, znalazłem. I to chowamy, bo nie chcę stracić. I tak, dzisiaj bym chciał sobie farmę zrobić, pszenicy początkową. To do tego jeszcze potrzebuję to, potrzebuję to, to. Taki luźniejszy dzisiaj odcineczek, bo chcę z wami też trochę pogadać. Z ważniejszych jeszcze informacji, no udało mi się krowę przetransportować. Mam ich teraz 5, bo porozmnażałem. Chyba jeszcze nie są gotowe. A i tutaj tylko dosłownie z farmy zebrałem ten i ten. Dwa dosłownie. Więc no. Siekiery nie wziąłem. I craftingu taktycznego. Lecimy szybko. No dzisiaj robimy farmę sobie. Nie wiem. Może jeszcze coś jak zdążymy. Raczej wątpię. Tego nie będę marnować, bo szkoda. To. Też nie wiem, czy ja wszystko zebrałem, nie? To, co leżało obok siebie, wziąłem i uciekałem. I widzę, że craftingu drugiego nie ma, więc chyba nie zebrałem wszystkiego. Ale trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. To siekierkę jedną robimy. I na razie siekierka.
Trzecia minuta odcinka, jeszcze nie wyszedłem. Dobra. Naprawdę, nie wiem, czy mi uwierzycie, tam kiedyś pójdę, wam pokażę. Dosłownie całe brzegi były zawalone trzciną. Biegłem do przodu z 6, no może nie, trochę więcej, z 10-12 kratek. I wszędzie trzcina, nie? Od groma było tej trzciny. Generalnie co do Mineconu, czy tam, nie wiem, czy to się Minecon aktualnie nazywa, bo się nazwa zmieniała. Sniffer wygrał, każdy chyba się tego spodziewał, bo ostatecznie wielu był faworytem. Ja się cieszę, bo moim też był Sniffer faworytem. I tak, wprowadzono parę nowości. I dajcie znać w komentarzu, czy to, co na razie Minecraft zapowiedział na 1.20, wam się podoba. W sensie wiele osób mówi, że to żart, bo tylko 4 rzeczy. Konkretniej tam był wyroby z bambusa, te tabliczki chyba na łańcuchach, wielbłąd i szczerze nie pamiętam, co jeszcze było. Ale bo pewnie nie każdy wie, tak w razie W mówię, że to są tylko rzeczy, które już są gotowe praktycznie i no zostaną dodane na pewno, bo wiecie, jak z Minecraftem kiedyś było. Mojang ktoś obiecywał, coś tam mówił i nie wychodziło. A to będzie na pewno i szczerze mi się podoba. I te bambusowe wyroby są ładne. Te tabliczki na spoko, tak dużo nie wprowadzą nowości, ale zawsze spoko, zawsze coś. Wielbłądy mi się bardzo podobają. Jak to wygląda, jeżeli to tak będzie działało, to fajnie. Też troszeczkę mniej będzie odcinków, bo dzisiaj nagrywam w niedzielę. Po prostu no, od poniedziałku szkoła, trochę sprawdzianików mam. Więc trochę mniej będzie moich odcinków, ale będę mieć wolny czas, to postaram się nagrywać dla was. Też Survivalu będzie więcej, bo wiecie, chcę się bawić po prostu tu. I dobra, co miałem zrobić? A, deski. Tak. I nie zrobiłem płotków, w sensie nie zrobiłem tych bramek. To już to zmieniam. Tylko jeszcze patyki. Co to było? To. A, brązowy barwnik jest. Dziwnie wyglądał. Tu furtka. A zrobię dwie. Czemu nie? Pyk, mamy 34, powinno starczyć. Jeszcze bym chciał motykę zrobić, więc już robię.
Wątpię, żeby jedna starczyła, ale okej. Robimy jeszcze motyczkę i idziemy. A i łopata. Bez łopaty to tam nie ma roboty, bo muszę trochę terenu wyprostować. Teraz gdzie bym chciał tą farmę, bo szczerze nie myślałem o tym. Tutaj. Tutaj jest ładnie, tu jest płasko. To tu ją zrobimy. Tylko najpierw trochę wyrównam teren. Niedużo rzecz jasna. Ale troszeczkę go wyrównamy. Wiecie co, przy okazji, jak już tu jestem obok, to... O, nie wiem, co tu robię villagerze, ale okej. Krówki rozmnożymy. Szósta krówka. I dzięki tej pszenicy już będę mieć właściwie gotową rzecz na ten enchanting. Tylko jeszcze trzeba levelu, nie? Ja chyba jakiś mob grinder będę robić niedługo. Dajcie znać, czy byście chcieli Survivalu mob grinder. Okej. Tak bym tutaj chciał to zaokrąglić, ale lagi dzisiaj są. Jezus. Okej. Świetnie. Jeszcze to skosimy. I jeszcze łopata do ziemi mi będzie potrzebna. Bo przecież jak ja bym chciał... Serio. Jak ja bym chciał to zrobić bez ziemi? Pewnie mam jakąś w skrzyneczce. Ziemia, ziemia, ziemia. Dirt, dirt, dirt. Serio nie mam dirta? Dobra, to w kolejnym odcinku, bo widzę, że już jest prawie 8 minut, zrobimy tą farmę. A tak dzisiaj pogadaliśmy sobie normalnie. Cześć.